Cześć. Dojeżdżasz? Już jestem, szukam sali. Tam jest tylko jedna. Jak jedna, na każdym piętrze są trzy. Poczekaj, gdzie ty jesteś? W sądzie. W jakim sądzie? Rozwodzę się z Romą. Całkiem mi to wyleciało z głowy, wczoraj sobie przypomniałam. Gratuluję, w takim razie powiem, żeby zaczęli dekorować bez ciebie. Dobrze. Pamiętasz, że sala jest do szóstej? My przyjedziemy koło piątej, sprawdzimy światło, dźwięk. W końcu przedstawię cię Andrzejowi. Jest zachwycony Twoimi pomysłami. A nie znamy się już? Kurczę, wyleciało mi z głowy. Jak zamierzasz mnie przedstawić? Coś wymyślę. Może już czas zacząć mówić prawdę. Masz rację. Dobra, trzymaj się. Powodzenia. Dzięki. Cholerna gadzina. durne uwierzyłem tej dulinie. Co robić? Jutro pokaz. To jakieś fatum. Pytałeś matki, po co jej ich tyle? Będzie je marynować czy co? Na co patrzysz? Dramat, kłody i kajaki. Potrzebujemy modelek. Może weźmiemy te od Pawlika, w końcu to też modelki. Czartujesz? Mogą co najwyżej stać. Zazwyczaj siedzą lub leżą. Muszą się ruszać, chodzić. Mam jeden pomysł. Masz na myśli siebie? A czemu nie? Ile masz lat? Ile dasz? 27, 8, 38. Dwoje dzieci. Właściwie nie o sobie myślałam. Jest zespół. Jaki? Ludowy, jazz dance. Dziewczyny w formie ładnie się ruszają. A gdzie znalazłaś ten zespół? <m Lake> w Domu Kultury. Z czym? Głównie jazz, ale jest też puri. Samba, rumba, latina. Nie, nie popuri, nie potrzebuję popuri. To nie samba, nie rumba ani nie latina. Właściwie jestem tam jedyną solistką. Dlaczego to nie jest pokaz bielizny męskiej? Za pół godziny byłoby tutaj tłoczno. Andrew? A ty czemu milczysz? Co? to Przypomnij sobie swoje kochanki. Nie Niestety nie mam tak burzliwego życia. Daj spokój, nie bądź taki skromny. Wyślij swoją erotyczną pamięć. O czym mówisz? Nie wiem nawet, kogo miałbym sobie przypomnieć. Kogoś. Ta co, w... przypomnij sobie, a najlepiej zapisuj. Wspominaj, Katarina? Ktoś obiecał śniadanie. Wleciało mi z głowy. Dobra, włącz swoje szare komórki. Zapisuj. Pobiegłam wszystkie sale. Na własny rozwód mogłabyś się nie spóźniać. Dzień dobry. Czy to pan malec? Malec. Więc jesteśmy do pana. Proszę usiąść. Szczerze mówiąc, powiedziano nam, że malec to kobieta. Malec może być mężczyzną, jak i kobietą. Państwo krawiec? Także jak i... Krawiec i muszina? Tak. Rozwodzicie się? Tak wyszło. to to Znaczy No to świetnie. Adrenalina, nowe wrażenia, emocje. Gdybyście się dobrali, to by była katastrofa. A skoro się nie dobraliście, to szczęście. Więc nie widzę powodu do rozwodu. Nie rozumiem, przepraszam. Czyli innym dają rozwód, a na mnie? Macie jeszcze jakieś poważne powody do rozwodu? Mój mąż mnie zdradził. Tylko tyle? Ja jego też. Czyli remis. Nieładnie jest zdradzać. Macie dzieci? Dwie córki. Niepełnoletnia? Osiemnaście lat. W sumie każda. Ile lat razem? Osiemnaście. Ludzie, widzicie. Wkrótce porcelanowa rocznica, wy chcecie się rozwodzić. Najpierw sobie poświętujecie, potem tu przyjdziecie. Zgoda? Nie, wszystko jest za obopólną zgodą. Podpiszemy co trzeba i już nas nie ma. Idźcie, po rocznicy pogadamy. Nie chcemy być razem i nie będziemy. Nie chcecie? Nie. Na pewno? Tak. W takim razie i ja nie chcę. Z jakiego powodu? Po prostu nie chcę. Na pewno jest pan sędzią? A niby kim? Idiota. Co ty robisz? Wasia, dlaczego nie można ci powierzyć prostego zadania? Dać ludziom zaświadczenie i nie męczyć ich. Przepraszam. Kim pan jest? Sędzia malec. To mój mąż. A on to... Adwokat. Rozumiem. A możemy? Tak, już. Proszę, podpiszcie tutaj. Czego ty chcesz? Chcesz, żeby złożono na mnie skargę? Komu, twojej siostrze? Podpisaliśmy. Co teraz? Oto wasze zaświadczenie. Gratuluję rozwodu i życzę szczęścia. Dziękujemy. Do widzenia. Ja sam. Ja sam. Idź już. Wasia, Wasia, nie wstyd ci? A tobie? Prawie ich uratowałem. A ty co? Zabiję cię. A ja cię kocham. Naprawiłeś młotek? Trzymaj jak nowy. Lucia. Nie za wiele. Chociaż biorąc pod uwagę, że nie są już na topie, 53 jest w porządku. Ile? 53. 53. Suche liczby, przyjaciółki, znajome, koleżanki. Nie bądź taki skromny, czasu zostało mało. Rusz się, proszę, idź się dogadać. Po co jechać? Można zadzwonić. Trzeba ich dotknąć, obmacać, poczuć, zobaczyć na własne oczy. Do pokazu został dzień. Niesieć, mówię, ruszaj się. Już idę. Swoją drogą mam wszystko gotowe. Czemu stoisz z otwartymi ustami? Co z dekoracją? Montuję. Kto to kontroluje? Szybciej biegusiem. Co ze mną, Katia? Teraz to już nie wiem. I bez, dziusy, I bez tuzina nie wracaj. Może, dlaczego to nie pokaz męskiej mody? Dzień dobry, kochania. Jak się spało? Lara? Wybacz, przeniosłam się do ciebie w nocy. Zmarzłam. Zapomniałaś piżamy? Moja piżama to strój Ewy, a obok Adam. Pamiętasz, jak dzieliliśmy się jednym jabłkiem i po każdym kęsie był seks? Potem ciągle spóźnialiśmy się do pracy. Paro, czy jestem w programie, jak to było? Daj spokój. Jestem wyluzowany. Mówisz mi. Zbyt wyluzowany. <gry> Przepraszam, że tak długo to trwa z tym remontem. Wiem, że cię to stresuje. Laro, nie stresujesz mnie, jeśli trzymasz się przyjacielskich granic. Nie przekraczam tych granic. <gry> Po prostu głupio mi, że narobiłam ci kłopotu tym remontem. Remont mi nie przeszkadza. Pytanie, czy masz nad nim kontrolę? Próbuję, ale ci faceci reagują tylko na męski ton głosu. Nie udawaj. Zaprowadziłabyś porządek w NASA w trzy dni. Nie porównuj NASA z ekipą z konotopu. Co to jest? Doskonałość nie zna granic. Wiesz? Myślałem, że to ty o tym wiesz. I jeszcze więcej. Tak, ale ty chcesz jeszcze więcej. Pomyślałam, że jeśli przypadkiem w nocy zmarzniesz nie chciałabym się znaleźć w głupiej sytuacji. Wszędzie ich szukałam. Pomyślałam, że skoro nie wyszło z kolacją, może zrobić ci śniadanie. Twoje ulubione naleśniki. Rozpieszczasz mnie, przyzwyczaję się. Taki jest plan. Pomylili się. To twoje, a to moje. Rzeczywiście, dzięki. Romciu, kochany, gratuluję. Już po wszystkim. Angela, po co? Przestań. Co się dzieje? Nie widzisz, że ona tu jest? Kto to jest? Jakaś obca kobieta? Znasz ją? Angela, chodź stąd. Roma? Tak? Zaczyna się. Co zrobimy z domem? Tak jak się umówiliśmy. Jakby były inne opcje. Były obiecał, że podaruje go tej córce, która pierwsza urodzi mu w Ale nie przypominajmy sobie, co ci obiecałem pod wpływem. To już beze mnie. Katia, chwila. Czy możesz zająć się sprzedażą domu? Dlaczego? Proponują mi objęcie oddziału. Gratuluję. W Mińsku. Półczuję. Dziękuję. Kiedy wyjeżdżasz? Jutro? Potrzebuję pełnomocnictwa. I druga kwestia, co z twoimi rzeczami? Zabierzemy wszystkie jutro. Nie wszystkie, tylko twojego męczennika. Do widzenia. Romka, jak ty z nią wytrzymałeś? Słuchaj, może od razu złożymy wniosek? W jakiej sprawie? Naszej, żeby nas zarejestrowali. Moja miłość to sąd. Tu mogą nas tylko wsadzić. Chodźmy. Modny wyrok. Jesteś gotowa? Dzisiaj? No a kiedy? Jutro pokaz. Zdezerterowałaś? Dlaczego? Nie mogę już przyjmować więcej płynów, nawet wody. Tym bardziej nie masz się czego bać. No, zanurz się, przestań się wstydzić. No dalej. No dalej. Gdzie twoja broszka? Gdzieś Gdzie na stole. Gdzieś na stole. Gdzie na stole? Co to jest? To bonus, nagroda. Dla wszystkich, którzy wytrwali na diecie. To też bonus? To nerwy. Jeśli czegoś nie zjem, zwariuję. I co teraz? No to ciebie. Co z naszym fuksem? No to co? Będziemy się kłócić o jakieś stare ubranie? Kupimy coś nowego, ładnego, potem do stylisty i mnie nie poznasz. No dobrze, chodźmy do stylisty. A potem koniecznie do dietetyka. Nie mogę na ciebie patrzeć. Cześć. Cześć tygrysku, gdzie się podziewasz? Urwanie głowy, jestem tu w interesach. Nadchodzi niesamowity pokaz. Jesteś gotowa na wejście? Jestem gotowa, jeśli odbywa się w Vancouver. A ty co, w Vancouver? Już od trzech lat na stałe, mąż, troje dzieci. A swoją drogą najstarszy jest do ciebie podobny. Chcesz poznać? Przepraszam, drugi telefon, oddzwonię. Cześć piękna. Pa, idioto. Wariatka. Jedna cześć. Kto tam? Monaco, pamiętasz? Tak, ale ciebie nie. Wariatka. Halo. Karinko, cześć! Ty nie wierzę, że do mnie zadzwoniłeś. Dwa lata! Jak ten czas leci? Dzwonisz w interesach? Mam propozycję pracy. Serio? Jesteś wolna? Już prawie dziewięć miesięcy wolna. Nie straciłaś formy? O czym ty mówisz? Wręcz przeciwnie zyskałam. Spotkajmy się, omówimy wszystko. Gdzie teraz jesteś? W kawiarni przy domu pisarzy. To przeznaczenie, Karinko, jestem tuż obok. Minuta jestem u ciebie, dobrze? Dobrze. Misza do domu pisarzy. Jedna jest. Tylko jedna? Jedna z pięciu. Z pięciu, jedna, z pięćdziesięciu, dziesięć i będzie komplet. Dobrze, gdyby tak było. Nie traciłeś czasu, pracowałeś bez wytchnienia. Brzmi jak wyrzut. To wyrazy uznania. Misza, zatrzymaj się przy kawiarni. Karina, świetnie wyglądasz dla ciebie. Mówiłaś, że jesteś w formie. Ile mi tu zostało? Maksymalnie tydzień. O czym myślisz? A jak ci się wydaje? Pewnie o tym, że jestem bogaty, utalentowany, przystojny. I niewierny. Wszyscy mamy swoje grzeszki. Każdy ma jakąś wadę, wstydliwą tajemnicę. A kiedy jest ich 53? Po pierwsze, to było przed tobą. Po drugie, jak to mówią, defekty to tylko przedłużenie naszych zdolności. A może powinna być z tego dumna? Albo się z tym pogodzić, jeśli kochasz oczywiście. To już wielkie pytanie. Co mówi serce? Mówię, to pytania. A alternatywny organ? Jaki? Tam jest jeszcze więcej pytań. No to myśl. Dzień dobry, poproszę kawę. Dziękuję. Tak? No, kapitanie seksodromu, zebrałeś ekipę? Tak, dzwoniłem do pięciu. I co? Nic na razie. Czyli cię olały. Czemu znowu olały? Mam dobre relacje ze wszystkimi. Po prostu jedna jest zajęta, druga wyjechała, kolejna jest poza zasięgiem. Czego chciałeś? Chciałem, żebyśmy mieli tu kolejkę, a ty w ciągu godziny zadzwoniłeś tylko do pięciu. I wszystkie ci odmówiły. Spotkałem się z Kariną, a ona powiedziała tak. Dlaczego zatem jej u mnie nie ma? Bo jest w ostatnim tygodniu ciąży. Ona rodzi za tydzień, a my mamy termin jutro. A w dodatku to ciąża. Mnoga. Ja rozumiem, ja rozumiem. Tak, rozumiem. Będę dzwonić, umawiać się, spotykać. Nie musisz do nikogo dzwonić. Nie musisz się z nikim umawiać. Nie musisz się z nikim spotykać. Mam wszystko olać? Tak, olać. To nie wszystko, ale wszystkie wyślij jedną wiadomość. Coś w stylu cześć, kochana, nie przegap swojej szansy. Boka z Mediolanie. Perspektywa super. Bonus, ożenie się z tobą, zdjęcie obowiązkowe. Do roboty. Cześć, jutro pokaz w Mediolanie. Kolekcja super, modelki topowe. Brakuje tylko ciebie. Fuj, Andrzej, całuję i czekam. Proszę, kawa. Proszę zostawić kartę. Oczywiście. Marina, Bujać to my, ale nie nas. Wika, szczęście przeciekło ci przez palce. Irena, naprawdę odkleiłeś się od maminego cycka? Dupek. Słyszysz? Słyszysz? Sulejman, jak tylko któraś się pojawi, natychmiast do mnie. Mam nadzieję, że już wysłałeś. Tak, wysłałem. Odpowiedziały? Prawie wszystkie. Serio? A co ci nie pasuje w jazz dance? Jasne. Wyniki losowania. Gratuluję ci. Czego? Jesteśmy w ostatniej trójce. Za nami tylko Beauty Secret i Richard. Nie na darmo zaprosiłam Marinę na kolację. Czuję, że nam pomaga. Mówisz o tundrze trojeszczyńskiej? Dlaczego tak obrażasz człowieka? Sama zawsze ją tak nazywałaś. To było dawno temu, teraz patrzę w przyszłość. Co tam masz? Sprawdzam siły przeciwnika. Wykreśliłam już wszystkich słabych. Pozostały Beauty Secret i Orchidea. Orchidea, nie rozśmieszaj mnie. Pamiętasz, jak ich pokonaliśmy w Pradze w 98 roku? To było 20 lat temu. Od tamtej pory nic się u nich nie zmieniło. U nas też niewiele się zmieniło. Co insynuujesz? Nic. Tak więc pozostają Beauty Secret i Richard. Możesz wykreślić Richarda. Gwarantuję, że nic sensownego nie pokaże. Ma kryzys. Pozostaje więc Beauty Secret. To z nimi będziemy rywalizować. Nie mamy innego wyjścia, jak tylko wygrać. Firma się rozpada. Co to znaczy? To znaczy niespłacone kredyty, zaległości w wynagrodzeniach. Dlaczego wcześniej mi nie mówiłaś? Mówię ci o tym od pięciu lat. Jedyna nadzieja to inwestorzy z Mediolanu. Jestem pewna, że Marina nam pomoże. Fajnie. Podoba się? Całkiem, całkiem. Nawet nie widać, że wszystko jest z butelek. Za światłem i wideo efekt będzie zupełnie inny. Wyobrażam sobie. A modelki? Tego to mamy pod dostatkiem trzy zestawy. Świetnie. Po prostu super. Dlaczego jesteś niezadowolona? Jestem bardzo zadowolona. Zwłaszcza, że wszystkie te kochanki Andrzeja, całe 53 sztuki. Tak, cały zestaw dżentelmena. I to tylko te w bieliźnie. A gdyby zebrać wszystkie, to powstałby harem większy od kasanowy. Po co ci taki? Sama nie wiem. Pociesza mnie tylko, że pokaz się odbędzie. Super, pokaz się odbędzie, a potem co? Zostaniesz starszą żoną w haremie? Śmieszne. Mówię poważnie. Czy mój przykład ci nie wystarczy? Nie wierzysz, że miłość może czynić cuda? Jak nikt inny w tym kraju, wyczuwamy każdy najdrobniejszy powiew światowej mody. Dlatego śmiało mogę powiedzieć, jesteśmy na właściwej drodze. Miło, gdy firma biliźniarska realizuje swoją misję. Giovanni obawiał się, że tutejsze domy mody przypominają muzea. Domyślam się o kim mówię. Marka Anastazja, królestwo rajtus i pantalonów. Doskonale powiedziana. W naszej branży najważniejsze jest to, by mieć nosa do młodych talentów. Wiera, talent do Boga, studiowała w Londynie. O, oh, bravissimo! Oh, Proszę. Proszę. Jest jeszcze jedno pytanie. Oczekiwaliśmy od Was Richarda Rondo. Jak to się stało, że działa samodzielnie? Tak, geniusz. Ale teraz przechodzi kryzys. A moda tego nie toleruje. Jestem pewien, że jutro czymś Was zaskoczymy. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witam. To nasza artystka Margo. Miło Cię poznać. Już się znacie. Naprawdę? Nie, Nie pamiętam. Przepraszam. A co z modelkami? Wszystko w porządku? Nie ma modelek. Jak to? Żadnej z 53? Wyobraź sobie, że tak. Dekoracje super. Kolekcja bomba. Zespół Dream Team. Dlaczego więc nie robimy próby, co? Możesz chociaż raz darować sobie te tanie żarty? Całkiem zapomniałem. Jestem zmęczony, zamęt w głowie. Zapomniałem cię wycałować za to, że przyprowadziłeś nam mnóstwo pięknych dziewczyn. Nawet nie mogę ich zliczyć. Boże mój, gdzie one są? Zrobiłem wszystko, co mogłem. Kto jutro będzie chodził po wybiegu? Ty albo ja? Albo może weźmiemy dwie portierki? Może jeszcze jakoś chodzą? Co robić? Może zadzwonimy do jazz dance? Nie trzeba, jestem już po herbacie. W każdym razie miło było z wami pracować. Zadzieram kiece i lecę. Co teraz? Rozbieramy dekoracje. Wiesz, myślę, że pomysł z jazz dance jest niezły. Tylko, Tylko, że są na tournée. Katastrofa z modelkami. Koniec świata. Co robię? Katastrofa. Koniec Ja do obwodnicą. Będę wybierał spośród prostytutek. Co mam zrobić? Nie marudź. Znajdę ci zaproszenie, jeśli chcesz zobaczyć pokaz bez modelek. Żaden problem. A co będzie, jeśli ich nie znajdę wśród prostytutek? Co będzie? Wezmę wieszak do bielizny, założę primę na głowę, ukłonię się nisko i podziękuję dwóm idiotom, z którymi coś się podkusiło powiązać. Poczekaj chwilę, oddzwonię. Wadik, co to jest? Prostytutki. Właśnie tak powiedziałeś. Mówiłem metaforycznie. No co, cześć chłopaki. Wybierajcie dziewczyny. Świetny towar na każdy gust. Takich na mój gust jeszcze nie wymyślono. Wadik, zawracaj. Co jest, nie rozumiem. Żadnej nie weźmiecie? Andrzej, jak minął dzień? Wspaniale. Byłeś u Richarda? Tak, przecież wiesz, przede mną nic się nie ukryje. Tak, jak tam terapia? W porządku, jutro ostatnia sesja. Mam nadzieję, że jutro przyjdziesz na pokaz. To jeszcze się nie odbył? Nawet się nie dziwię. Takie są skutki nieprzespanych nocy. Mamo, przyjdę na pewno. Dzięki za łaskę. Niesamowite, jakie towarzystwo. A co ty tu robisz? Dekoruję wybieg. Super, do jakiego domu? Nie pamiętam, koleżanka prosiła. Jasne, jak zwykle w Astralu. A co u ciebie? Normalnie. Przewidzę, lecimy. Powodzenia. Cześć. Ciekawe, czy nieudacznik to wyrok bez możliwości amnestii. Szczęście wciąż ci sprzyja. Jakoś nie widzę. Jazz Dance będzie jutro u nas w pełnym składzie. Przecież mają turnę. Odwołane. Kara umowna 3000 dolarów. I wszyscy są szczęśliwi. Poczekaj, czyli pokaz się odbędzie? Na pokazie? Tak. Możesz mi dać mały bukiet i kwiołków. Jeśli chcesz, podaruję ci całe moje życie. Trzymam cię za słowo. Katia. Ty jesteś moim aniołem. Pójdę już. Jestem zmęczona. Stało się coś niesamowitego. Oświadczył ci się? Cała promieniejesz. Podarował mi swoje życie. Życie za jazz dance. Tak wyobraź sobie. Ciekawe, co ci podaruje, jeśli jutro wygra. Zazdrość mi w milczeniu.